Robię ponad dziesięć tysięcy kroków przez dwadzieścia jeden dni z rzędu. Dzisiaj mam jeszcze trochę do dobicia. Ostatecznie wyszło tyle. Wjeżdża delikatny trening siłowy, więc za dużo kroków nie narobię. Trzeba będzie chodzić po prostu między seriami dużo. A później może jakieś zakupy, więc ponad dziesięć tysięcy wyjdzie. W tym momencie wyświetlam, ile zrobiłem na koniec dnia. Dobra, koniec tego nagrywania, ćwiczę na poważnie. Właśnie miałem chodzić. Jednak odpuściłem zakupy. Jeszcze mam co jeść. I stwierdziłem, że pobiegam. Lecę ze skakanką, ale nie za długo, bo trochę grzeje, więc nie ma co świrować. Dzisiaj pykam w darta. Może nie ma to jakoś wiele chodzenia, ale zawsze coś. A muszę oszczędzać nogi na jutro. Zbieram się na turniej. Mam nadzieję, że wszystko zapakowałem. Korki są, to najważniejsze. Idę, bo się spóźnię. Drugi dzień turnieju. Jestem już w gotowości. Można jechać. Wieczorem jadę sobie jeszcze pokopać. To już będzie trzeci dzień z rzędu. Chyba muszę zrobić sobie przerwę od piłki. Przynajmniej na kilka dni. Jadę coś popracować. Z tego co wiem, trochę chodzenia będzie. A jutro szykuje się podobny dzień. Jedynym problemem jest to, że mnie boli trochę palec. U nogi, bo u ręki to by nie był problem. Już niewiele, ponad tysiąc kroczków mi zostało, to jakoś to dociągnę. Jeszcze ten palec mnie trochę boli. A dokładnie w tym miejscu, ale jutro to nie wiem, czy to jest jeszcze palec. Tutaj kość. Ale jutro już myślę, że będzie w porządku. Idę na spacer z psem. Spróbuję też coś delikatnie pobiegać i zobaczę, jak tam mój palec. Ale chwila. Ja nie mam psa. Dobra, jakiegoś znajdę. O, jest. Halo? Halo? Idziesz na spacer? Chyba nie jest chętny. Delikatnie już mogę truchtać, więc jest dobrze. Niby idzie, ale nie wiem, czy za mną. Chodź. Nie słucha. Wracamy i sam sobie pobiegam. Hokej na rozgrzeweczkę, a później siłka. V.
Nie ma sensu jeździć na rowerze za dużo, skoro mam nabijać kroki, ale to jest tylko mój środek transportu, żeby dostać się na boisko. Wracam. Myśleć. Muszę pomyśleć, jak to zawiesić. Mam coś takiego. Powinno się nadać. Czemu nie przyniosłem sobie drabiny? Tego nie wiem. Mogłoby być trochę wyżej. Zaczynamy walkę. Kolejny dzień zaliczony. Został jeszcze tydzień do końca wyzwania. I co tam jeszcze ciekawego? Chyba tyle. Pooglądam widoczki. Chyba wystarczy tego rozciągania. Nadszedł czas, żeby pobiegać. Trzeba nabijać wszędzie, gdzie się da. I przechodzić jak najwięcej. Pobawię się trochę piłką, porobię sobie jakieś dziwne żonglerki i tak dalej. Kroczki mam już zaliczone, trzeba jeszcze odhaczyć trening. Trzeba trochę porzucać.
To by było na tyle. Zwijam się. Pobiegane, a jutro będzie podsumowanie całego wyzwania. Zadanie wykonane, łącznie zrobiłem dwieście osiemdziesiąt osiem tysięcy siedemset dziewięćdziesiąt sześć kroków, co daje średnią trzynaście tysięcy siedemset pięćdziesiąt dwa. Ogólnie nie sprawiło mi większego problemu to zadanie. To dlatego, że zazwyczaj robię ponad dziesięć tysięcy kroków, ale takiej serii długiej nie miałem na pewno, bo zawsze gdzieś trafiał mi się dzień, w którym zrobiłem mniej kroków. Ogólnie podobał mi się ten challenge, szczególnie dlatego, że motywował mnie do ruchu i polecam każdemu wyznaczyć sobie jakiś cel, dzienny cel kroków. Nie musi to być dziesięć tysięcy, może być więcej, mniej. I na pewno nie poprzestanę na tych dwudziestu jeden dniach. Ciekawi mnie, ile pociągnę z rzędu dni, ale to już sprawdzę dla siebie, bez nagrywania. Dzięki za oglądanie i do następnego.